Jakby co, robię Q&A, więc możecie zadawać pytania. Będzie, no, zadawajcie pod tym filmem bardziej. Czy znam Jurassic World, ale nie oglądam. Ile masz lat? O. No właśnie, sprawy prywatne. Czy jesteś z Ohio? Nie, jestem z Bydgoskiego Ohio. Nie lubisz jak aj. No nie lubię, nie lubię. No ty, a, dobra. Czekajcie. Muszę zobaczyć. Musi być minuta. Co najmniej. No i jest minuta. Okej.